Pan Zbigniew, który jest osobą z niepełnosprawnościami, posiadający ważną kartę inwalidzką, nie mógł wjechać na parking, który znajduje się przy Sosinie, nie płacąc za niego, a mając do tego pełne prawo.
Chcący wjechać samochodem z kartą niepełnosprawną, został mi odmówiony wjazd, ale po chwili wpuścił mnie jako warunkowo i powiedział, że więcej już mnie nie wpuści.
A dlaczego?
No nie wiem, ja też pytałem się, że wszędzie można korzystać właśnie z karty niepełnosprawnych na parkingach płatnych, a tutaj z takim się obejściem. Tu parkingowy też powiedział, że już mnie więcej nie wpuści na kartę niepełnosprawnego.
Zapytaliśmy pana z obsługi parkingowej, czy rzeczywiście takie osoby posiadające kartę inwalidzką nie mają darmowego wjazdu? Czy pan może wjechać, czy nie może?
Może wjechać jak najbardziej. Wie pani co, wcześniej mnie te, nie było mnie tutaj, także nie, nie wiem, jaka to była sytuacja, także no ja tu jestem od poniedziałku, także
Mhm. Ale pan bez problemu może na kartę niepełnosprawności za darmo wjechać na parking.
jak najbardziej.
Tym razem wjechać panu Zbigniewowi się udało. Pan z obsługi powiedział nam, że takiej sytuacji nie powinno być, że zawsze osoby z kartą inwalidzką mogą w tym miejscu parkować za darmo. Nie był w stanie powiedzieć nam, dlaczego osoba, która w tym dniu obsługiwała ten parking, nie pozwoliła panu Zbigniewowi wjechać i tak się zachowała. Napisaliśmy do M C K I S, jak w końcu jest z tym parkowaniem, czy osoby z niepełnosprawnościami z kartą inwalidzką mogą darmowo korzystać z tego parkingu? Taką otrzymaliśmy odpowiedź. O W R Sosina informuje, że osoby z niepełnosprawnością potwierdzoną odpowiednim dokumentem mogą korzystać z podmiotowych miejsc parkingowych bezpłatnie. Napisał nam pan Dariusz Chrapek, zastępca dyrektora M C K I S do spraw sportu. Więc jeśli osoby z kartą inwalidzką mogą korzystać z tego parkingu bezpłatnie, dlaczego pan Zbigniew został potraktowany w ten sposób? Ważne, że po naszej interwencji sytuacja się rozwiązała i jaworznianin bez obaw może korzystać z tego parkingu.